Yo, hej, cześć, witajcie, z tej strony Koleks, a dzisiaj nagrywamy Five Nights at Freddy's 2. Tak, z okazji tego, że 5 grudnia będzie właśnie film o FNAFie 2, to postanowiłem nagrać właśnie tutaj tą przepiękną gierkę Scotta. I prawdopodobnie zrobimy z tego serię, tutaj będziemy przechodzić noce i bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Napiszcie, czy chcecie, żebym kontynuował tą tutaj serię. I co? Zaczynamy Continue i Night 1. Lecimy. Okej, na pewno mute. Ciebie nie chcemy tutaj. Jak się w to grało? Na pewno tutaj. I musimy to napełnić, dobra. Mniej więcej tak. 3. Dobra, mniej więcej pamiętam, jak się w to grało. Pierwszą noc raczej wam tutaj pominę, bo no, w pierwszej nocy się po prostu nic nie dzieje. No i mamy 6 AM. Szybko poszło. Jej, 6 AM. Dobra, i teraz zróbmy sobie drugą noc i spróbujemy jeszcze trzecią. Jak nam się nie uda, to zrobimy ją w następnym odcinku. No, drugiej nocy już jest Foxy, więc może mogą być lekkie problemy, bo dawno nie grałem we FNAFa 2. Ciebie tutaj już siema. <laughs> I co? I możemy zaczynać. Za niedługo też pojawi się kolejny film z FNAFa 2, ale w Garry's Modzie, z Dropserem nawet, więc no macie co wyczekiwać. To chyba się dziś pojawi, jak to oglądacie. No na pewno dziś się to pojawi. A więc będziecie mieli co tutaj oglądać. Też wbijajcie na mój główny kanał Koleks Minecraft, bo tam też naprawdę nagrywam fajne filmy i również z FNAFa, co prawda, ale już z mapek i tak dalej, i tak dalej. Więc no polecam i co? I gramy. Gramy tutaj w FNAFa 2, bo muszę się skupić, dawno tutaj nie grałem. Dobra, powtarzasz się, po prostu się zamknij i graj. <laughs> Oho. Cześć. Ciebie nie chcemy. O!
Poszedł sobie Freddy. O fuck. Blisko było. Dobra. Czy Freddy się zbliża? Nie, Freddy po prostu sobie tutaj jest. No spoko. O! Jezu, jak się wystraszyłem. Dobra. Teraz już trzeba robić taki myk. Bo już dobrze znam grubego. Balloon Boy jest znowu w wentylacji. Ale z piątej AM, więc myślę, że będzie G. No chyba, że jakiś Withered tutaj jeszcze przyjdzie, no to mogę mieć problem. A więc skoro może przyjść, no to sobie lepiej będę robił taki myk. No i mamy szóstą AM. Tam chyba jeszcze słyszałem, że Mangle wybija do pióra. Spróbujmy zrobić tą trzecią noc. Oho. Mam jakąś cutscenkę. O, hej Bonnie. Prawdopodobnie skoro Bonnie się na mnie patrzy, to Chica również. Dokładnie. Co wy do mnie chcecie? Nie znam tej cutscenki, jeśli mam być szczery, nie znam jej. Okej. Jesus. It's me. Okej. Dziwna cutscenka. No pierwszy raz ją widziałem. Tutaj w FNAFie. No dobra. Zacznijmy trzecią noc. Dobra, no tutaj już trzeba się trochę skupić. Ponieważ no teraz Witherety mogą się ruszać. Wszystkie. Więc muszę być czujny. Sorry, że nic nie mówię, ale muszę się skupić, bo to już jest trzecia noc. Bonnie jest... Nie, nie Bonnie. Jakiś inny Withered. Balloon Boy. Prawdopodobnie Withered Chica. Ugh.
Hej. Mówiłem. Spadaj. Come on. Balloon Boy jest w wentylacji. Come on. Flashlight raczej mi starczy. Co ja robię? Okej, bo ten jest tu. Foxy. Co ja robię? Come on, come on, come on, come on. Ktoś jest w wentylacji. Okej, Bonnie. Nara. Piąta. Boże, piąta AM. Nie wyskocz mi, dzięki. Come on, come on, come on, come on. O, hej. Jest piąta AM, come on. Co to było? A, dobra. Hej, Chica. No, coś z tego FNAFa zostało, tego skilla. I nie mamy już żadnego zagrożenia, dzięki. No, come on, szósta. No, znowu. Atakują. Prawdopodobnie to tylko Foxy. Yep. Spadaj. No i mamy szóstą AM. A więc mogę się już tutaj z wami pożegnać. Przeszliśmy aż 3 noce. Więc dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. A, jeszcze mam jakąś cutscenkę. No dobra, no to sobie ją obejrzmy. Obejrzmy. O, no i to już się na nas patrzą full.
No, wszyscy są na mnie wykierowani, wszyscy mnie chyba nie lubią albo wiedzą, że jestem Night Guardem. No może o to chodzi w tych cutscenkach, że oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą, że jestem to Night Guardem. Niedobrze. Niedobrze. Niedobrze, it's me. A więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że będziecie na kinach na tym FNAFie 2, bo ja na pewno. No i trzymajcie się. No i cześć.